Hej, witam Was serdecznie z tej strony Hallack, a to jest czwarty odcinek Szkoły Czołgisty. Słuchajcie, odcinek jest niezwykle rzadki, dlatego chyba nie skłamię, jeżeli powiem, że ten odcinek odmieni grę wielu osób i naprawdę bardzo, bardzo pozytywnie wpłynie na Wasze osiągi w grze. Dlatego uprzejmie bym prosił, aby każda osoba, która zasubskrybowała mój kanał, każdy mój widz obejrzał sobie go bardzo dokładnie. No, chyba już lepiej nie mogłem zareklamować. Słuchajcie, naprawdę, jeżeli obejrzycie ten odcinek, wasze osiągnięcia w tej grze mogą znacząco się poprawić. Mówiąc szczerze, wnerwia mnie, a właściwie mam chęć użyć tutaj innego słowa, ale już nie będę przesadzał. Wnerwia mnie sytuacja, w której Polacy, jest taka opinia, że Polacy to są jakieś takie nuby, nie potrafią grać i tak dalej. Jak coś złego, to oczywiście my. E, mam inne zdanie, nie jesteśmy wcale narodem gorszym, jeżeli chodzi o World of Tanks, a wręcz przeciwnie, wydaje mi się, że jesteśmy lepsi od innych. Może dzięki temu takie różne anegdoty o nas powstają. No i ten mój cykl, e, Szkoła Czołgisty, będzie tutaj przyczyniał się raczej do zwyżki formy, wydaje mi się, niż czegoś odwrotnego. Dzisiaj będzie o podpalaniu. Rzecz niezwykle ważna, można na dwa sposoby praktycznie upokorzyć swojego przeciwnika. Jednym sposobem jest to objechanie, bezczelne objechanie i po prostu napierdzielanie w jakiś wolny pojazd. Drugą rzeczą jest podpalenie. Słuchajcie, jak to jest z tym podpaleniem? Otóż nie tylko zadajemy wrogowi obrażenia, ale jeszcze rozwalamy mu moduły. Gdybym miał to porównać do sytuacji rzeczywistej, to byłoby mniej więcej coś takiego, jakby dwóch fighterów wychodziło na matę lub do klatki, mających mniej więcej te same umiejętności, i nagle podczas walki w zwarciu jeden by wyciągnął strzykawkę i wstrzyknął temu drugiemu jakiś eliksir na starzenie. Tamten w oczach zacząłby maleć, niedołężnieć i tak dalej. Czyli sytuacja niesamowicie upokarzająca. Po podpaleniu, jeżeli ktoś nie ma gaśnicy, naprawdę możecie zrobić już cuda z tym przeciwnikiem, ponieważ on ma i silnik uszkodzony, obrót wieży, celowanie działa i tak dalej, i tak dalej. W jakich sytuacjach w World of Tanks dochodzi do podpalenia? Słuchajcie, mamy dwie możliwości podpalenia wrogiego pojazdu. Po pierwsze jest to silnik. Przy trafieniu w silnik mamy jakąś procentową szansę, przyjmijmy, że jest to około pięćdziesiąt procent szansy na jego uszkodzenie. Czyli nie wystarczy trafić w silnik, żeby go uszkodzić, tylko jeszcze trzeba właśnie wylosować dobrze, że ta osłona jakby tego silnika powiedzmy została przebita i pocisk go uszkodził.
Jeżeli się Wam to uda, to macie wtedy określoną wartość, która jest charakterystyczna dla każdego silnika, na przykład tutaj dwadzieścia procent, określona wartość, yy, powodująca, czy podpalamy ten silnik, czy też nie. I wszystko było bardzo fajnie, tylko że z tymi losowaniami, słuchajcie, różnie jest. I dlatego teoretycznie, jeżeli mamy pięćdziesiąt procent szansy plus później dwadzieścia procent szansy, yy, na podpalenie, to co dziesiąty strzał, oczywiście czysto teoretycznie, co dziesiąty strzał skierowany w silnik powinien podpalać. Normalnie to się nie zdarza. Może się czasami zdarzyć to częściej, ale zazwyczaj jest to bardzo, bardzo rzadkie. Możecie sobie przypomnieć na powiedzmy sto bitew, ile razy e, uda Wam się podpalić wrogi czołg. Także o silnikach, słuchajcie, zapominamy i zarządzam, tak jest, <laughs> zarządzam od tej chwili nie strzelanie w silnik. Słuchajcie, nie strzelamy w silnik wrogiego pojazdu. A w co strzelamy? Strzelamy w zbiorniki paliwa. Jak to jest z tymi zbiornikami paliwa? Otóż zbiornik paliwa to jest drugi moduł wewnętrzny czołgu, który powoduje podpalenie. Tylko że szansa na to jest absolutnie inna. A jaka? Nadal mamy te pięćdziesiąt procent szans, powiedzmy, na uszkodzenie zbiornika przy trafieniu. I to różnie jest, eksperymenty, które wykonaliśmy, Wam to pokażą. Słuchajcie, o ile silnik ma jakąś tam procentową szansę, dwadzieścia na przykład procent na podpalenie, to zbiornik paliwa przy jego zniszczeniu, czyli musimy jego H P wyzerować, ma sto procent szansy na podpalenie. Co to oznacza? Że za każdym razem uda nam się podpalić ten czołg. Czyli jedyna wartość, która tutaj nas ogranicza, to jest te pierwsze pięćdziesiąt procent, jeżeli trafiamy w zbiornik, y, które decyduje, czy uszkodziliśmy, czy też nie uszkodziliśmy. Jak widzicie, na potrzeby tego testu, y, zainstalowałem te skórki, które pokazują nam, gdzie jest dokładnie zbiornik paliwa. Każdy, kto chce wypróbować ten sposób, po prostu te skórki musi sobie zainstalować. Nie dajcie sobie też wmawiać, że to jest jakieś tam, nie wiem, nie wiem nawet jak to, lamerskie, czy, czy coś takiego, używanie takich skórek. Słuchajcie, <laughs> takich skórek używali lub używają najlepsi gracze, nie tylko w Polsce, ale także na świecie. Nie zostały one zrobione przez jakiegoś nubka, który siedział, nie mógł w ogóle nic osiągnąć w tym World of Tanks i postanowił zrobić sobie skórki, żeby pomóc. Te skórki są używane przez bardzo, bardzo dużą rzeszę graczy, także tych topowych graczy europejskich, rosyjskich i tak dalej, i tak dalej. Także e, absolutnie się nie zrażajcie. A trzeba je zainstalować, żeby po prostu nauczyć się, gdzie który czołg ma ten zbiornik paliwa. Zbiornik na tych skórkach jest zaznaczony na niebiesko, natomiast silnik na Zielono. W silnik, tak jak wcześniej powiedziałem, nie strzelamy absolutnie. Zobaczcie, że każdy czołg ma tutaj zaznaczone dokładnie, gdzie ten zbiornik jest. Niestety w niektórych przypadkach jest to dosyć zagmatwane, tak jak na przykład tutaj, gdzie za bardzo no, nie widać, jak dokładnie w to strzelać. Natomiast jeżeli zaczniecie grać w ten sposób, czyli strzelając w zbiorniki, jeżeli zaczniecie grać w ten sposób, czyli strzelając w zbiorniki, po pewnym czasie już sobie wyrobicie zdanie odnośnie praktycznie każdego czołgu. Sytuacja w takich przypadkach jest, słuchajcie, bardzo, bardzo skomplikowana, ponieważ yy, co się dzieje z pociskiem po przebiciu pancerza? Logika podpowiadałaby, że pocisk taki powinien mieć szansę przebicia całego kadłuba, oczywiście zakładając, że trafi na jakiś pusty obszar, yy, zatrzymania się najwyżej na tej drugiej ściance, a może nawet przebicia tej drugiej ścianki. Otóż w World of Tanks jest troszeczkę inaczej. Niestety dotarłem do informacji, które mówią, że głębokość penetracji pocisku nie jest uzależniona od jego zdolności penetracji, tylko od kalibru. I wynosi ona krotność tego kalibru, czyli na przykład działem sto milimetrów, nie jestem teraz w stanie powiedzieć, po prostu nie pamiętam, czy jest to dwudziestokrotność, czy dziesięciokrotność. W każdym bądź razie, jeżeli mamy, chodzi mniej więcej o to, że jeżeli mamy działo sto milimetrów, to jesteśmy w stanie spenetrować ten kadłub na głębokość jednego metra, jeżeli to jest razy dziesięć, lub dwóch metrów, jeżeli to jest razy dwadzieścia. Tak jak mówię, nie pamiętam. I teraz absolutnie nie udało mi się dotrzeć do informacji, co się dzieje, jeżeli po drodze są dwa moduły, na przykład silnik plus zbiornik paliwa. Czy ten pocisk jest w stanie przebić zbiornik paliwa i jeszcze wejść, uszkodzić silnik, czy też może, e, zatrzymuje się już na pierwszym module. Tego niestety nie wiem, ale się dowiem i na pewno, e, zrobię taki aneks i tam wszystko powiem. Okej, teraz pewnie sobie myślicie, dobra, facet pieprzy coś tam, nic z tego jak na razie nie wynika, jakieś bania luki, że będę za każdym razem podpalał wrogi czołg. Słuchajcie, oczywiście za chwilę przejdziemy do strony praktycznej tego poradnika. E, otóż teraz chciałbym podziękować graczowi Gosti, który wczoraj poświęcił s-, bardzo dużo swojego czasu i zgodził się rozegrać ze mną szesnaście bitew treningowych. Tak, słuchajcie, na potrzeby tego poradnika rozegraliśmy szesnaście bitew treningowych i w tych bitwach Gosti wystawiał się na mój ostrzał. Po prostu sprawdzaliśmy, jak często ja jestem w stanie go podpalać i czy w ogóle ten mój poradnik, no, jest zgodny z prawdą. Otóż słuchajcie, na szesnaście bitew tylko w trzech bitwach nie udało mi się podpalić Gostiego. trzynaście innych bitew było z podpaleniem i to często było podpalenie niejednokrotne, czyli tylko dwukrotne albo nawet trzykrotne. Dlaczego w tych trzech bitwach nie udało mi się go podpalić? Słuchajcie, ze względu właśnie na te pięćdziesiąt procent. Yy, niby te pięćdziesiąt procent szansy na uszkodzenie zbiornik no, powinno nam dawać, że na dwa strzały jeden wchodzi, ale jak wiecie, statystyka no, jest troszeczkę inna. To wcale nie oznacza, że na dwa strzały jeden na pewno wejdzie, ponieważ może wejść nam, nie wiem, pięć strzałów pod rząd z uszkodzeniem albo pięć strzałów, które w ogóle nie uszkodzą go mimo trafienia. Okej, no to przejdźmy może do części praktycznej. Słuchajcie, jesteśmy na mapce treningowej. Wybrałem tutaj czołg z magazynkiem i to właśnie magazynkowcami będziemy robić te próby ze względu na po prostu szybki strzał. Zobaczcie, co się stało. Ostatni pocisk od razu podpalił kolegę. To była nasza pierwsza próba. Zbiorniki są zaznaczone, tak jak mówiłem, na niebiesko. Zobaczcie, że ten zbiornik również jest z boku widoczny. I teraz postanowiłem w drugiej serii spróbować podpalić ten zbiornik po prostu strzelając z boku. Zobaczcie, że mam tutaj sześć strzałów i co się stanie? Yy, za szóstym razem uda się podpalić kolegę i po prostu w ten sposób on się swajczy. Zrobiliśmy teraz próbę czołgiem o wiele cięższym z działem dziewięćdziesiąt milimetrów. Zobaczcie, że mam tutaj tylko i wyłącznie cztery pestki i już druga pestka podpala tego T czterdzieści trzy. Także już tam jakieś moduły mu uszkodziłyby się. Mamy kolejną próbę. Teraz widzicie dokładnie, jak T czterdzieści trzy ma rozmieszczony zbiornik. Jest to ewenement, jest ten zbiornik z, z przodu. Celujemy po prostu zawsze w to miejsce, jeżeli ten czołg stanie przodem i zobaczcie, co się stanie. Trzeci strzał, znów podpalenie. Normalnie nie miałbym szans za bardzo, no chyba że bardzo dobre losowanie by było, to wtedy może bym go zniszczył jedną serią. Teraz wzięliśmy czołg cięższy, który posiada więcej życia. Jest tutaj pewna trudna sytuacja, mianowicie zobaczcie, że dwa moduły tak jakby w tej łatce nachodzą na siebie, czyli silnik zaznaczony na zielono i zbiornik. Silnik nas nie interesuje, natomiast zbiornik jak najbardziej. Niestety strzał w takie miejsce nie przynosił dobrego rezultatu. To znaczy tutaj właściwie nie było wiadomo, co się dzieje z tym pociskiem, w który moduł on trafia. Natomiast zdecydowałem się, że powinienem strzelać tam, gdzie ten, tego silnika nie ma, a tylko jest zbiornik. I zobaczycie, co się stanie. Czekam teraz na przeładowanie i jak widzicie, ten zbiornik wystaje poza silnik troszeczkę z lewej strony i postaram się strzelić właśnie w to miejsce. Zobacz, zobaczcie, co się dzieje. Strzeliłem, od razu jest podpalenie. Ponieważ myśleliśmy, że to jest przypadek, postanowiliśmy powtórzyć tą próbę.
Tak więc macie tutaj analogiczną sytuację, z tym, że teraz będę od razu strzelał w to miejsce, gdzie zbiornik jest, że tak powiem, samotny. Zobaczcie, jest pierwszy strzał, drugi, nic się nie dzieje. Oczywiście kolega mnie informował, czy zbiornik jest uszkodzony, czy też nie. I czwarty strzał, następuje podpalenie i tym sposobem jedną serią mogę niszczyć czołg ciężki siódmego poziomu. Normalnie musiałbym się przeładować. Teraz postanowiliśmy sprawdzić to z działem lżejszego kalibru, bo może wydaje Wam się, że to zależy od kalibru bardzo. Rzeczywiście od kalibru uzależnione są obrażenia dla modułów, ale w tym przypadku naprawdę te silniki, te zbiorniki nie mają aż tak dużo H P, żeby przetrwać taki ostrzał. Wziąłem, jak widzicie, T siedemdziesiąt jeden i rozpoczynamy już w to miejsce kanonadę właśnie z tego działa. Zobaczycie, jaki będzie efekt. efekt. Przepraszam, mam tutaj sześć pocisków w magazynku, także no, może być dosyć ciekawie. Pierwszy strzał, nic się nie dzieje, drugi strzał, nic się nie dzieje, trzeci strzał, od razu jest podpalenie. Kolega oczywiście się ugasił, zobaczcie, że już połowy życia nie ma, a ja mam jeszcze trzy pociski w magazynku i pakuję mu teraz kolejne pociski i od razu jest podpalenie. Każdy pocisk, jeżeli przeciwnik się ugasi, to słuchajcie, ten moduł, czyli ten zbiornik i tak jest uszkodzony. Także bardzo, bardzo łatwo go podpalić. Jeżeli strzelając w jakiś moduł podpalicie czołg i on się ugasi, ponawiacie ten strzał po prostu. Teraz wzięliśmy czołg A M X pięćdziesiąt przez sto. Tutaj jest bardzo skomplikowana sytuacja z tymi skórkami. Zobaczcie, pokazuje, że silnik jest, silniki są w różnych miejscach, natomiast zbiornik z tyłu jest bardzo, bardzo widoczny. I oczywiście silnik sobie odpuszczamy, strzelamy tylko i wyłącznie w zbiornik. Pierwszy pocisk, drugi, trzeci, nic się nie dzieje cały czas, czwarty i piąty pocisk podpala nam ten czołg. E, oczywiście ja myślałem, że to jest jakiś przypadek i tą próbę również powtórzymy. E, zobaczcie, teraz strzelam kolejnym, nic się nie stanie. I postanowiłem się przeładować. E, czołg ten już goni na oparach właśnie dzięki temu podpaleniu. Normalnie nie byłbym w stanie tak go wydoić jedną serią. E, działo się przeładowało i teraz dokładnie w to samo miejsce i podpalenie od razu jest. Oczywiście było mało życia, przeciwnik miał mało życia, natomiast gdyby to był wyższy jakiś tier, y, sytuacja by się powtórzyła i on już nie miałby gaśnicy, żeby się zgasić. No i dobra, teraz robimy próbę po raz drugi z A M X-em.
I wielkie było moje zdziwienie, że rozegrała się ona w dokładnie, według dokładnie tego samego scenariusza. Zobaczcie, piąty pocisk, jest podpalenie tego czołgu. Został mi jeden pocisk, lokuję go w zbiornik znów. Niestety nie udaje się podpalić, muszę czekać na przeładowanie. I po przeładowaniu okazało się, że dokładnie tak jak poprzednio, ten pierwszy pocisk już podpala y, przeciwnika. Zobaczcie, jest podpalenie i przeciwnik został zniszczony. Y, I tutaj teraz będziecie mieli deserek. Słuchajcie, na deser wzięliśmy czołg ciężki ósmego poziomu I S trzy. Zobaczcie, jak on ma rozmieszczone te zbiorniki. One są dokładnie po boku rozmieszczone i to dzięki temu jest idealnym celem praktycznie do podpalania. Ma naprawdę sporo życia. Ja tutaj tym małym działkiem, zobaczcie, co mu zrobię. Celuję, dokładnie celujecie w górną płytę, tylko dokładnie tam pomiędzy gąsienicę, tam jest płyta po prostu pionowa, nieskontowana. I rozpoczynam pierwszy strzał, nic się nie dzieje. Drugi strzał, od razu jest podpalenie. Zbiornik się pali, ponieważ został zniszczony. Kolega się ugasił. Zobaczcie, że ja mam jeszcze cztery pociski w, w magazynku. Lokuję kolejny pocisk. Natychmiastowo jest podpalenie. Zobaczcie, temu czołgowi zostało chyba czterysta życia, czy trzysta nawet. Musimy teraz czekać, aż się ugasi samoczynnie, ponieważ kolega już gaśnicy nie ma. Trzema pociskami z takiego małego działka. Zobaczcie, co zrobiłem, jakie uszkodzenia. I teraz czwarty pocisk, od razu jest podpalenie i, i czołg taki ogromny poziomu ósmego zostaje zniszczony przez takiego małego szkraba tylko czterema pociskami z magazynku. I teraz pewnie zastanawiacie się i myślicie sobie, zaraz, zaraz, ale przeciwnik stał nieruchomo, normalnie takich sytuacji nie ma i tak dalej. Otóż mylicie się. Pomyślcie sobie, ile razy w czasie bitwy macie okazję, żeby strzelić w bok lub w tył wrogiego czołgu z bliskiej odległości. Tych sytuacji jest naprawdę mnóstwo. I zazwyczaj w takiej sytuacji po prostu strzelacie w tył albo strzelacie w bok. I dzięki temu, że silnik zawsze jest największy, to po prostu trafiacie w ten silnik. Natomiast jeżeli zaczniecie celować w zbiorniki, bo tak jak mówiłem, absolutnie zakazuję strzelania w silniki, to w te zbiorniki będziecie po prostu podpalać. Ta sytuacja została przeze mnie wielokrotnie sprawdzona w normalnej grze i muszę Wam powiedzieć, że można spowodować, grając odpowiednim czołgiem, można spowodować praktycznie, że co drugą bitwę udaje nam się bez problemu podpalać wrogie pojazdy.
Tutaj jest tylko ważne, żebyśmy mieli trochę punktów życia w tym naszym czołgu, ponieważ czasami będziemy musieli wystawić się na strzał. Jeżeli strzelicie raz w wrogi pojazd i on się ugasi, to musicie za wszelką cenę jeszcze raz trafić mu w ten moduł, wtedy na pewno już się swajczy. Nawet jeżeli nie do końca, no to siądzie mu tam powiedzmy połowa modułów. Do tego materiału będzie oczywiście zrobiony aneks, tak samo jak do materiału o taranowaniu, i będzie w nim część praktyczna tylko i wyłącznie, tylko z użyciem innych pojazdów, tak żebyście sobie to jeszcze utrwalili i zobaczyli, że rzeczywiście podpalenie może absolutnie odmienić waszą grę i może bardzo, bardzo pozytywnie wpłynąć na wasze osiągnięcia. No i cóż, to chyba koniec tego materiału. Słuchajcie, mam nadzieję, że się wam podobało, że naprawdę zaczniecie to stosować. Wtedy ja będę bardzo zadowolony, bo oznaczało to będzie, że moja praca nie poszła na marne i że naprawdę robienie tej szkoły czołgisty ma sens. A dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że nie wynudziliście się za bardzo. Żegnam się z wami, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.